Dzień dobry drogie lwy, witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę dzisiaj do Was z przesłaniem z kart na miesiąc luty. Przesłanie jest ogólne, mówi tutaj karty to, co chcą Wam powiedzieć, to jakie mają dobre rady, jakie ostrzeżenia, na co powinnyście zwrócić uwagę w tym nadchodzącym miesiącu lutym, czyli lew i miesiąc luty. Przesłanie jest ogólne, nie z każdym oczywiście musi rezonować. Zapraszam też do porad indywidualnych. Dobrze. Także lew i miesiąc luty. Lew i miesiąc luty. <clears throat> Lew i miesiąc luty. Lew i miesiąc luty. Lew i miesiąc luty. No, powiem Wam, że miesiąc się dosyć ciekawie tutaj zapowiada z tych wylosowanych przeze mnie dla Was kart. Dobrze, zacznijmy od początku. Na co powinniście zwrócić uwagę? Jeżeli, drogie lwy, poznałyście albo poznacie w miesiącu lutym, albo poznałyście jeszcze w miesiącu styczniu, czy też w grudniu, czyli w niedawnym, niedalekim czasie osobę, która Wam się podoba, taką może z którą byście chciały stworzyć związek, to uważajcie, bo ta osoba może być nie całkiem szczera. Co więcej, tutaj karta tajemnicy pokazuje, że tajemnica, dosłownie pokazuje, że tajemnica ujrzy światło dzienne, więc kłamstwo ma krótkie nogi i wyjdzie na jaw, więc ja twierdzę, że albo ta osoba jeszcze jest w jakimś związku z kimś innym, albo jeżeli jest sama i chce być z Wami, to jeszcze coś tam ma do ukrycia, nie jest całkiem szczera wobec Was. Czyli powiedziałam ostrzeżenie, uważajcie, z kim się zadajecie, w jakie związki, relacje wchodzicie.
Karty mówią o tym, będzie to dobry miesiąc na podążanie, może to takie trochę górnolotne, powiem, ścieżką mądrości, ale ścieżką nauki, tak bym to powiedziała, czyli ścieżką nauki, którą gdzieś tam już kontynuujecie. Możecie właśnie tutaj pokazane są nie tyle może sukcesy, co to jest dobra droga, tak? Dobra droga, którą idziecie. Także podążajcie nią dalej. Ona na pewno tutaj zaowocuje, zaprocentuje w przyszłości. Tutaj karty mówią oczywiście dla osób, o osobach, które studiują, które, nie wiem, podejmują jakieś kursy, szkolenia i tak dalej. Z ostrzeżeń karty mówią o drobnych stratach. Może to być w otoczeniu domowym, czyli uważajcie, żeby wodę zakręcać, nie wiem, żeby Wam się kluczyki w samochodzie nie zatrzasnęły. Właśnie takie różnego rodzaju zdarzenia losowe, które powstają przez Waszą może nieuwagę, jakieś tutaj zaniedbania. Na to karty radzą zwrócić uwagę. Bardzo fajne tutaj jest połączenie tych dwóch kart, które mówią, żebyście mierzyły, drogie lwy, wysoko, znały swoją cenę, wy znacie swoją cenę, znacie swoją wartość, bo możecie osiągnąć sukces. Tu karty nie mówią dosłownie, w czym ten sukces będzie przez Was osiągnięty, to Wy już najlepiej będziecie wiedziały, jeśli chodzi o Wasze pragnienia, może jakieś marzenia, może cele. W każdym razie te dwie karty mówią o tym, żeby sięgać wysoko, nie zaniżać jakichś tutaj swoich wymagań, swoich oczekiwań, czy może będziecie przystępować do jakiegoś konkursu, to tylko taki przykład, bo o tym karty akurat nie mówią, czy nie wiem, czy będziecie się ubiegać o nową pracę, to złóżcie, nie wiem, na to stanowisko, jeżeli będzie kilka wakatów w firmie, na to wyższe, które powiedzmy sądzicie, że się nie dostaniecie, bo jest jakby za wysokie progi, właśnie nie macie szansę otrzymać tą posadę z tym wyższym stanowiskiem, a nie z tym niższym, czyli no to taki przykład tylko jest, tak jak powiedziałam, bo karty tutaj nie mówią o co konkretnie chodzi. W każdym razie nie zaniżajcie swojej wartości, startujcie wysoko. No i też karty mówią o czasie sprzyjającym, jeśli chodzi o jakieś gry losowe, to macie zielone światło. Oczywiście nie namawiam nikogo do hazardu, żeby nie było, ale jest możliwość wygranej.
No i co? To podsumowując, uważajcie, jeśli chodzi o uczucia, uważajcie na może na nowo poznaną osobę, albo którą poznacie w lutym, albo którą niedawno poznałyście. Ta osoba tutaj niekoniecznie musi być szczera wobec Was, ale to kłamstwo, krótkie nogi, tajemnica ujrzy światło dzienne, ta nieszczerość zostanie, karty zostaną odkryte. Jeżeli możecie, bądźcie bardziej w tym miesiącu lutym skupione, bo karty tutaj pokazują jakieś drobne, można powiedzieć drobne nieszczęścia, tak? Ja bym powiedziała drobne jakieś usterki, czyli wynikające może z waszego jakiegoś zaniedbania, takie drobnostki, które utrudniają życie. Takie jakieś takie szkody drobne, jakie może mysz zrobić, no ale jeżeli przegryzie jakiś kabel, no to może to być, zanim dojdziemy do źródła problemu, może to jakoś tam skomplikować życie na jakiś tam czas. Miesiąc dobry na podążanie, jeśli chodzi o ścieżkę nauki, ścieżkę pracy, ale kwestia, jeśli chodzi o kwestie intelektualne, jeżeli ktoś z Was wykonuje pracę, powiedziałam taką nie tyle z mądrością związaną, co właśnie gdzie pracujemy umysłem, głową, to karty radzą podążać w tym kierunku, bo tutaj to jest dobra droga, na pewno nie na krótki okres czasu, tak bym to powiedziała. No i tutaj dwie świetne karty, które mówią o tym, że jakby marzenia są w zasięgu waszej ręki. Bardzo dobre karty w całej talii, czyli mierzcie wysoko, nie ograniczajcie się, bo tutaj te dwie karty Wam jak najbardziej sprzyjają w realizacji tutaj Waszych celów. Także uważam, że całkiem niezły miesiąc, całkiem dobry miesiąc dla Was, drogie lwy. No i to tyle. Ja życzę Wam wszystkiego dobrego, udanego miesiąca. Zapraszam oczywiście do porad indywidualnych. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.